Niesamowite, jak szybko groźba może stracić na powadze. 21 sierpnia prawnik Morawieckiego i Kuczmierowskiego pozywa Michała Szczerbę na kwotę 100 tysięcy złotych za naruszenie ich dóbr osobistych w związku z jego wypowiedzią w radiu RMF.
Ludzie Morawieckiego uciekli za granicę. Tak samo Michał Kuczmierowski, czyli prezes Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, wiemy, że przebywa w części tureckiej Cypru, unika przesłuchania, unika organów ścigania, unika możliwości również prawdopodobnie obciążenia Morawieckiego, Dworczyka i tych wszystkich, którzy pociągali za sznurki w tej agencji rządowej.
A few moments later.
W dniu dzisiejszym prokurator wydał list gończy za podejrzanym Michałem Kuczmierowskim. Tym samym rozpoczęliśmy jego poszukiwania tą bardziej zaawansowaną formą poszukiwań. Celem tych czynności jest ustalenie miejsca pobytu i zatrzymanie podejrzanego, wobec którego sąd wydał postanowienie o tymczasowym aresztowaniu.